I raz, i dwa. I sprawa wygląda tak. Jeżeli nie trafię tutaj chociaż jednej karty Enchanted, to Stitch traci głowę. Szybkie info dla osób, które nie e, oglądały mojego poprzedniego odcinka, jak otwierałam e, Disney Lorcanę, to słuchajcie, te dwa boksy, które dzisiaj będziemy otwierali, pochodzą z e, tak, tego wielkiego case'a, e, wiecie, no z kartonu, tak, gdzie są jakby cztery takie booster boxy. I w ostatnim odcinku nie trafił mi się, nie trafiła mi się żadna karta Enchanted, więc statystycznie tutaj coś musi być, nie? Więc dzisiaj coś na pewno trafimy, po prostu jakby nie ma innej opcji. Dobra, robimy w ogóle szybki opening, no właśnie, bo, bo dużo jest kart do otwarcia i, i nie ma co tutaj się, wiecie, zastanawiać. Mamy Lilo, yy, o spoko, ta karta jest trochę warta i Mickey Mouse, uuu, srebrna karta i w wersji foil, nice, już się dobrze zaczyna. Dodatkowo pokazywałam wam też w tym moim poprzednim filmie mój album i aktualnie brakuje mi, żeby, wiecie, mieć uzbierany cały album, oprócz kart oczywiście Enchanted. Brakuje mi tylko jednego smoka, więc mam nadzieję, że dzisiaj y, też go po prostu trafimy, bo już by wypadało, nie? Uzbierać wszystko, mieć uzbierane. O, Stitchu, okej, dobra, dalej. Genie i... I też Mickey Mouse, ale okej, powiem wam, na razie całkiem dobrze leci, no nie? Tutaj tak nie ma co, co, co marudzić, bo powiem wam, że mój dzisiejszy dzień nie należy zbytnio do fartownych, bo przed chwilą jeszcze otwierałam karty Pokémon mm, i, i tam po prostu, no, bardzo się zdenerwowałam. <laughs> Z tego, co trafiłam. O, Gantu, okej, ale akurat jak na złotą kartę, to to jest słaba karta, nie jest dużo warta i yy, książę Filip, okej, dobra, ale nie ma co marudzić, już mamy złotą karciochę. Niektóre te złote karty to mi się już, wiecie, trafiały na przykład po trzy sztuki, nie? Czy po cztery sztuki, e, że tyle powtórek po prostu mam. A, a tego czerwonego <laughs> smoka z złotą kartę dalej nie mam. I to jest, ja nie wiem, aż dziwne, że jej cały czas trafić nie mogę, nie? Już powinna kiedyś wypaść. Yy, zatrute jabłko, marshmallow i Tinkerbell. Okej, dobra, dobra. Zobaczmy dalej. Ja i tak liczę na to, że dzisiaj e, trafię Elzę, nie? Jakby po prostu czuję to, że ona będzie. Ja już sobie nawet wyobrażam, co będę krzyczała, jak ją trafię. E, <laughs> Manifestuję trafienie Elzy, no nie. Może to coś, słuchajcie, zadziała. O, Maleficent, okej, i... Ale się śmiesznie trafiło. <laughs> No i chcę już właśnie e, dokończyć ten temat e, w-, tego dodatku First Chapter, bo już po prostu trzeba zacząć otwierać też inne rzeczy. W sensie ja już otwierałam te inne dodatki, ale z wami chcę pootwierać je również. E, I zamówiłam, słuchajcie, sobie teraz takie zestawy. E, dobra, tylko czekajcie, zobaczmy, co tu będzie. Maui, Urszula, jakiś Muszelka i Mufasa. No i zamówiłam sobie, słuchajcie, e, takie zestawy, które się nazywają Trove, jakoś tak. E, właśnie z tego trzeciego i z czwartego najnowszego dodatku tego Urszula, e, bo ponoć tam nawet całkiem fajne rzeczy z tego wypadają. Mm, i, i tak się tym zainteresowałam, więc, y, otworzymy to sobie też na pewno właśnie wspólnie tutaj na kanale. E, I ogólnie, e, no czekajcie, zaraz dokończę, bo ja później, wiecie, zapominam, co mówiłam. E, ziomeczek, Mulan i mister Smith. Super, super. Ogólnie dokończając temat, y, zamawiania nowych zestawów, to <laughs> ja lekko przesadzam, bo teraz mam super wymówkę, y, kiedy, mm, wiecie, za-, otworzyłam ten kanał, tak, i mówię, a to sobie zamówię, żeby było co nagrywać, no nie? I przez to <laughs> zamawiam tych kart jeszcze więcej. <laughs> Ja chyba niedługo zbankrutuję. Cruella de Vil, Elsa! No super, ale nie ta miała być! Dobra, słuchajcie, i teraz po niej patrzcie, patrzcie, będzie kolejna Elsa Enchanted. No nie. <laughs> Ale dobra, moja manifestacja powoli, słuchajcie, działa. Mamy taką Elzę złotą i teraz poproszę jeszcze Elzę Enchanted, nie? I będę obszczana. Obszczana i Stitch nie straci głowy. Okej, okej, manifestujcie razem ze mną. Elza, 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 Enchanted, Elza. Prosimy bardzo. <laughs> Dobra, zobaczmy, co będzie teraz tutaj. O, grab your sword, czy jakoś tak. Just in time i Peter Pan! Peter Pan! No dobra, trudno, trudno, okej. Ale na razie, na razie jest dobrze, trafiliśmy fajną Elzę. Już się cieszę, więc chociaż jedna, wiecie, złota, fajna karta, to już, to już się jakoś liczy. Dobra, tu mamy zegarek, yy, królika, Teka i Chief Tui. Okej, dobra. I jeszcze cały czas, i właśnie, jeszcze muszę wymanifestować yy, Maleficent złotą jako, jako smok i, i wtedy będę już yy, usatysfakcjonowana, to będzie wtedy super opening. Jedna karta Enchanted i ta Maleficent, której mi brakuje do albumu i możemy zakończyć temat First Chaptera do, na amen już. <laughs> Więcej tych kart nie kupuję, bo ja mam już, słuchajcie, tyle tego bulku, nie? Tych, tych zwykłych kart, że ja nie wiem, co ja mam z nimi zrobić, jest problem. E, tu był Kapitan Hook, Plasma Blaster i Abu. Na razie tak naprawdę nie mamy też żadnej fajnej.
e, foil karty, czyli tej, tej ostatniej świecącej. Nie trafiliśmy tak naprawdę tam jedną na początku chyba, nie? Tylko silver, a tak to bieda dosyć. Dobra, zobaczmy tutaj. Cyk, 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 szybciutko, szybciutko. Yy, be prepared, okej. Okay. Jakiś muszkieter, coś tam, krzesło muszkietera i... Troluje mnie ta Elza! Ale patrzcie, manifestacja działa dobrze. Ciągle jakaś Elza, nie? Teraz dajcie Elzę Enchanted do trzech razy sztuka, przysięgam, mówię wam, będzie dzisiaj Elza. Po prostu czuję to, czuję to, manifestuję i, i mówię wam, będzie Elza. Będzie najdroższa Elza ever. O, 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 smoka, takiego smoka widzicie, dostałam, ale też dobrze manifestuję. Lec, lecą karty prawie takie, które chcę. Dobra, tu jest Genie, tu jest Hans i Smash. Dobra, nic ciekawego. Ogólnie lecę z tymi kartami, słuchajcie, takie szybko otwieram jak nigdy, nie? Lecę normalnie jak, jak burza, ale chyba tak, chyba tak trzeba. Yy, dobra, szybciutko tutaj, cyk, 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 yy, karcioszki, karcioszki. Dobra, robimy tak, bo tu nie ma co. Yy, tu, o, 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 co tu fajnego już złotego, czekajcie. Fishbone, quail, okej. <laughs> Tak jest, właśnie tej karty mi brakowało w moim albumie. To jest ostatnia karta z tych kart takich, no po prostu jakby zwykłych, znaczy zwykłych, no oprócz Enchanted, której mi właśnie brakowało do zakończenia całego albumu. I jest, moja manifestacja działa, moi drodzy! I w ogóle swoją drogą ta karta też jest bardzo dużo warta, nie? Więc jakby wow, wow, wow! <laughs> Mickey Mouse! <laughs> Nie chcę nic mówić, ale naprawdę bardzo dobre dwie złote karty trafiliśmy w tym boksie. Jakby Elzę i, i, i Czerwonego Smoka, jakby wow, super, naprawdę jakby ten boks mi się wręcz zwrócił, no nie? Jeżeli bym te karty chciała sprzedać, ale znaczy Elzę pewnie będę sprzedawać, bo Elzę już jedną taką mam, ale oczywiście smoka nie sprzedam. Let it go, Tomatoa i Pongo. Elzo, manifestuję ciebie w karcie Enchanted, żebyś mi się trafiła. No, dawaj, jak, ale serio, to by był naprawdę boski box, nie? Bo dwie te złote karty bardzo dobre trafiłam i teraz jeszcze tutaj, gdyby była karta Enchanted, to już po prostu, wiecie, no sikam, sikam, nie? Sikam po nogawkach. Zeus, mieczyk i o! Fishbone Quail, ale w wersji foil. Nice. Fajnie ta ryba się tu świeci. W sensie szczątki ryby. <laughs> Powoli kończymy tego pierwszego boksa. No ale jeszcze został nam oczywiście drugi boksik. <laughs> No bo jak żeby inaczej, no nie? Yy, dobra, wyciągnijmy tak.
Już szybciutko, cyk, cyk. No Boże, dobra, jednak muszę chyba więcej kart łapać. Myślałam, że ich więcej <laughs> złapałam, <laughs> żeby już, wiecie, zostały dosłownie ostatnie trzy. Latarnia, Robin Hood i Genie. Też yy, brązowa karta w wersji foil. Fajnie, fajnie. Lubimy, lubimy takie rzeczy. Statystycznie powinna nam się trafić jeszcze jedna, yy, przynajmniej jedna złota karta. Tak, tak mi się wydaje. Yy, dobra, uwaga. Dobra, chyba jeszcze więcej muszę łapać, rzeczywiście. <laughs> O, Mickey Mouse! Arielka, Najsik, Najsik i Timon! Dobra, Timona lubię. Akurat fa- fajnie, że mam go w wersji foil. Znaczy, nie wiem, może już go też mam, mm, ale akurat nigdy nie zaszkodzi. Timon jest fajny. Ja lubię, jak dobrze wiecie, bajkę Króla Lwa. To jest moja ulubiona bajka z Disneya. I love it. Znam wszystkie piosenki, dosłownie wszystkie, naprawdę, na pamięć. Dobra, lecimy. Kokonaty, Prince Philip, Donald Duck, Hades, Lady coś tam i Kapitan Hook. Ale sypie mi, zobaczcie tych foil cały czas. Albo brązowa, albo ten nice. Ale fajnie. Na sam koniec tak ładnie daje takie ładne rzeczy, aż, aż jestem lekko w szoku, słuchajcie, naprawdę. Dobra, ale no jeszcze jedna złota albo Enchanted poproszę. Czekajcie, wyciągnijmy tutaj te wszystkie, cyk. I lecimy, bo tu mówię, trzeba robić speed opening. Maleficent, czy tam Maleficent, nie wiem jak nigdy ją wymawiać. Mickey Mouse i Just in Time. Czajcie, to która to już jest pod rząd foil z jakąś lepszą rzadkością? Ja cię kręcę! Czegoś takiego to ja nigdy nie miałam, słuchajcie, że mi tak leciały jedna po drugiej. Dobra, ile mi tam jeszcze boosterów zostało? Yy, ten i jeszcze, słuchajcie, trzy z tego co widzę. Więc, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, ale jeszcze jeden box, pamiętajcie, że nas czeka. Yy, dobra, lecimy tak. Arielka, Kronk, Hans, Hans Zimmer, <laughs> Jaśmina i Sven. Proszę y, mi tam bardzo trzymać kciuki, żebym, y, żebym trafiła tą kartę Enchanted. Chociaż jedną, bo tak jak mówię, inaczej Stitch straci głowę, a nie wiem, czy chcecie to zobaczyć, jak Stitch traci głowę, bo serio, urwę mu głowę, przysięgam, jeżeli <laughs> niczego nie będzie. Skaza, Tinkerbell i Kristoff. Przedostatni booster z tego boksu i powiem wam, ja byłam pewna, że w W każdym tym kartonie, case'ie, gdzie są cztery te booster boxy, zawsze są wtedy dwie karty Enchanted, bo właśnie raz już takiego boxa otworzyłam, nawet z tego samego dodatku, i trafiły mi się właśnie dwie karty Enchanted. I ja myślałam, że to tak po prostu jest. A wychodzi na to, że chyba jednak tak nie jest i, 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 i różnie bywa. Ale wydaje mi się, że jedna to chyba musi być, nie? Bo, bo to by było, byłaby totalna lipa. O, Maui, on jest całkiem sporo wart, więc spoko, że go trafiłam. Kapitan Hook i Peter Pan! Czemu wy jesteście obok siebie? No dobra, ostatni to jest booster i trochę dziwna sprawa, bo mam tylko trzy złote karty i nigdy tak mało mi się y, złotych kart nie trafiło. Chyba że właśnie trafiłam kartę Enchanted. No, zawsze były przynajmniej cztery złote. No chyba że dzisiaj jednak mam pecha. W sensie nie akurat dobre trafiłam naprawdę te karty mm, dzisiejsze złote, w sensie Elzę i, i tego smoka, więc nie narzekam, ale jeszcze jedna mogłaby się trafić. Okej, ryba, skaza i Cerberus. No to lipa, że tylko trzy karty złote trafiliśmy dzisiaj. Trochę bieda. Lecimy, lecimy z kolejnym boksem. E, to już jest ostatni w moim życiu, przysięgam sobie. <laughs> I tutaj patrzcie, tutaj teraz w tym momencie będzie karta Enchanted. Zobaczycie, zobaczycie to. I to będzie jeszcze Elza, nie? Mówię wam, po prostu jakby tak musi być. No dobra, to jak tak sobie, wiecie, otwieramy te karty, to możemy też sobie y, porozmawiać o czymś ciekawym, na przykład, y, może nie wiem, powiedzcie mi, jakie macie plany na, na wakacje, czy, czy macie w ogóle jakieś plany, bo na przykład moim najbliższym planem jest y, teraz Opener, który będzie za tydzień, festiwal w Gdyni. Dobra, mamy Kapitana Hooka, Tinkerbell i Sebastiana. On po polsku jakoś inaczej się chyba nazywał, nie? On miał jakieś, jakieś inne imię, ale nie pamiętam teraz. No, no i właśnie to jest mój plan taki najbliższy, co będę robiła w wakacje, czyli festiwal Opener, ale ja już na niego, słuchajcie, chodzę. O Jezus Maria, od ilu lat? Naprawdę, naprawdę od wielu lat. I dodatkowo, słuchajcie, jeszcze później oczywiście w sierpniu mam mojego kampa, tak? Czyli spotykam się z wami. Jeszcze jakieś miejsca są wolne, więc jeżeli ktoś ma ochotę spędzić ze mną w wakacje, to wbijajcie na stronę miss aga camp kropka p l. Dobra, mamy Stitcha, Aurorę, moi drodzy, i szafę. <laughs> No i jeżeli właśnie chodzi o wakacje, to nic więcej zaplanowanego nie mam. Z drugiej strony, jak będę tak dalej tyle pieniędzy wydawała na karty, to <laughs> na pewno mi nie będzie stać na żadne wakacje. <laughs> <laughs> Jakby hello, zapomnijmy o tym. Ale, ale może yy, na pewno gdzieś się jeszcze wybiorę, wiecie, no ja mieszkam w Gdyni nad morzem, więc na pewno nad morze będę sobie często jeździła, no nie? A mamy Maleficent, Jabłko i The Best Is Mine. Dobra, na razie słuchajcie, bie, bieda, bieda tutaj. Ale no dobra, spokojnie, ile myśmy dwa czy trzy boostery otworzyli, to na razie nie ma co jeszcze, słuchajcie, panikować. W ogóle nie ma co panikować. W ogóle. Jak będą się boostery kończyły, to wtedy będziemy panikowali. Simba, Hades i Arielka. Ogólnie mam dzisiaj trochę pecha, więc może nie powinnam, słuchajcie, tych boksów otwierać, bo tak jak mówię, otwierałam Pokemony jeszcze dzisiaj i po prostu tam była jakaś totalna, wiecie, tragedia. Yy, totalna tragedia, więc yy, jeżeli to szczęście mi się też, prze- nieszczęście mi się przeniesie też na karty Disney, to będzie tragedia. Maui, Hades, Boże, dwa Hadesy pod rząd, Jesus, i Aurora wersja foil. Uuu, ale ej, ona też była przed chwilą. Co się dzieje? Czemu tak? Czemu, czemu tak po kolei? Tu jest naprawdę, wiecie, w... bardzo dużo kart w ogóle Disney Lorcana ma, bo zobaczcie, tu jest dwieście zero cztery karty, to jest bardzo dużo. Mało który dodatek z Pokémon ma aż tyle takich, wiecie, jakby podstawowych kart, więc oni naprawdę robią bardzo duże te dodatki. Więc jakby wiecie, prawdopodobieństwo, że nam się trafi jedna karta i druga zaraz po niej taka sama, jest no mała szansa, więc tutaj aż tak dziwnie. Kuzco, Arielka i Maleficent też yy, brązowa wersja foil, to najsik, fajnie, fajnie, ale, ale proszę jakąś złotą, dobrą kartę, albo manifestuję przecież moją kartę Enchanted, no nie? No, no właśnie. Dobra, co my tutaj mamy? Urszula coś tam, Tomatoa, Grab Your Sword, Hades, nice, na, <laughs> nice i Skaza, okej, dobra, Hades mi się podoba. Ale muszę wam przyznać, zresztą większość z was pewnie też to przyzna, że y, otwieranie kart bardzo uzależnia i pamiętam, jak kiedyś właśnie nagrywałam y, karty Pokémon, no nie, to, to bardzo mi się to podobało, tylko wtedy miałam trochę mniej pieniędzy i, i ciężko było, wiecie, kupować y, więcej zestawów. Teraz trochę mam więcej pieniędzy, to <laughs> kupuję tego trochę więcej. <laughs> No i tak to działa, ale to trzeba, wiecie, też uważać, bo, bo można przesadzić, no nie, z tym, z tym kupowaniem tych kart i, i wydać jednak trochę za dużo. E, więc trzeba się czasami, wiecie, powstrzymać i uspokoić, ale wiecie, mamy teraz wakacje, nie? Nie jadę nigdzie na wakacje, to se karty kupię.
Super, ale wymówka. O, patelnią w łeb powinnam dostać, dokładnie. Maury, Maurycy, doktor coś tam i Aladdin. Ej, no gdzie <laughs> moja karta Enchanted jest? Ludzie, naprawdę, jak nie będzie w całym y, tym case'ie, całym tym pudełku, w czterech tych booster boxach ani jednego, jednego Enchanted, to bardzo się, ja nie wiem, co ja zrobię, nie? Kupowałam to z myślą, że na pewno będzie jedna karta. Y, Kapitan Hook, y, Arielki piosenka i Merlin. No serio, bo kupowałam właśnie, wiecie, z myślą, że, że na pewno ta karta Enchanted wtedy w takim jednym zafoliowanym kartonie będzie. Mm, a tu wychodzi, że może wcale jednak tak nie jest, nie? Ja sobie tylko coś uroiłam. Jakieś urojenia miałam. <laughs> Lepiej takich urojeń nie mieć. Oj, nie, nie. Ko- co? Znowu, jedna po drugiej. Jesus. Do it again. Aaaa! <laughs> Jest! Tak! O, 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 o! Ale patrzcie! Jaka beka! Bo tu był Hades złoty i po nim się trafił Enchanted Hades. Dobra, to nie jest Elsa niestety. <laughs> Zacznijmy teraz. Muszę, muszę łezkę bronić, <laughs> że to nie jest Elsa, ale jest przepiękny Hades Enchanted karta. W końcu widzicie po raz pierwszy na moim kanale, jak wygląda właśnie karta Enchanted. No są, są dowalone, no nie ma co ukrywać. I jego na szczęście nie mam. Później na końcu wam jeszcze pokażę moje wszystkie karty Enchanted z tego dodatku, które mam, ale jego właśnie nie miałam. Nice! To co wy na to, żeby teraz po prostu pobić rekord i żeby w tym jednym boksie były dwie karty Enchanted? <laughs> Jakby... Da, wiecie, to jest, i czekajcie, jest takie powiedzenie, daj palca, to ci rękę odgryzą, czy coś takiego, no nie? <laughs> To właśnie jestem ja, no nie? To właśnie jestem ja, dobra. Lady, Maleficent i Olaf, okej, no dobra. E, tak naprawdę nie wiem, co już bym chciała trafić. Coś może w wersji foil, e, wiecie, fajnego, ym, takiego, wiecie, jakąś złotą kartę foil fajną trafić. To one też są naprawdę czasami y, bardzo dużo warte. Ewentualnie jeszcze jedną Enchanted, jakby ja się nie obrażę, no nie. The Queen i Coconut Basket! O, kokosy. Nie mam pojęcia, ile jest warty ten Hades, którego przed chwilą trafiłam, Enchanted. Wy tam pewnie na ekranie widzieliście, ale, ale ja teraz nie mam przy sobie telefonu, a już nie chce mi się wychodzić z pokoju. Zaleniwa jestem i, i nie sprawdzę, więc nie wiem, czy on jest jakoś więcej wart, czy tak średnio, ale wiecie, Enchanted wszystkie karty są w miarę warte. Dobra, Teka, Bestia, czwarta moja taka karta. Naprawdę, czekajcie, albo nie, bo ostatnio też ją trafiłam, to chyba piąta już.
Ile tych bestii, żeby, wiecie co, gdyby to mi się Elza chociaż trafiała, nie? Ta złota, to spoko, to mogę mieć czwartą Elzę, jakby nie ma problemu. Ale nie głupia bestia, który, która nawet nie jest jakoś dużo, dużo warta, nie? Żeby ją po prostu mieć razy pięć, no bez sensu. <laughs> Totalnie. Triton, piosenka, Lilo, Moana, Mickey Mouse i Prince Eric. O matko, trochę mi się gorąco zrobiło, nie? Emocje zaczęły ze mnie schodzić, że, że trafiłam Enchanted i tak w ogóle się nie spodziewałam. Yy, no mówię, trochę liczyłam, że to będzie ta Elza, nie? Jakby, nie wiem, tak, takie dziwne przeczucie miałam, że to będzie ona. No ale niestety, to nie była ona. <laughs> ale, ale wiecie, no... Ważne, że też nie powtórka, bo to by było trochę też bez sensu, że kartę Enchanted yy, bym trafiła jeszcze powtórkę, to już w ogóle nie wiem, jaki przypadek to musi być. Chociaż mówię, jak się ma dobre szczęście, to tak może się właśnie trafić. Dobra. Cinderella, Simba, Hans, Hans Zimmer, <laughs> Barok coś tam i Beast, Bestii Lusterko. E, Okej, nic ciekawego, totalnie, zupełnie. Proszę mi dać jeszcze jedną y, złotą kartę w wersji foil, na przykład Elzę, tą, którą trafiliśmy w, w tym teraz przed chwilą w tamtym boksie, ale w wersji foil i ja już jestem wtedy mm, bardzo będę zadowolona. Bardzo, tak naprawdę, bardzo mocno. Mickey Mouse, Maximus i ech, jakieś zatrute jabłko, srapko. Srapko, jabłko. Jeszcze mi się tu karty rozsypują. Jesus Christ. Komu po co zatrute jabłko, srapko? Nie wiem. Nie mam pojęcia. A, w ogóle! Stitchu! Głowę! Yy, znaczy... <laughs> Zapomniałam co powiedzieć. No, głowy nie stracisz, no! Ciesz się, powinieneś się cieszyć, kolego, że twoja głowa jest... O nie, wszystkie karty mi się rozsypały tutaj. Jesus, moja kubka z kart. Ym, możesz się cieszyć, że nie stracisz głowy. Kapitan Hook, Mickey Mouse i Genie. Po raz nie wiem już który. Zostało mi chyba z pięć boosterów do otwarcia. Yy, I no nie wiem, czy trafimy jeszcze jakąś złotą, no bo dało nam Enchanted. Yy, ale no jeszcze jedna mogłaby być, nie? Jakby nie obraziłabym się w ogóle. Zupełnie. Simba, Moana, coś tam, to była Mulan jakaś, yy, skrzynia, <laughs> Aladdin i The Queen wersja foil. Okej, to już, to już, to już trochę ciekawiej. Coś fajnego. Yy, jeszcze mówię, złota jakaś w wersji foil, na przykład ta Maleficent, którą trafiliśmy, tą, tą, tego smoka w wersji foil. I ja bym była tak zadowolona. <laughs> <laughs> Ale mówię, apetyt rośnie w miarę <laughs> otwierania kart, nie? Zegarek, teka, serio, akurat złota karta i ty gówno teka. <sighs> Nikt tego nie chce. Ja już, wiecie, ja nawet mam, mam gdzieś na sprzedaż wystawione tego, tego tekę i nikt tego nie chce kupować, no. <laughs> Jestem też bardzo ciekawa, kiedy wyjdzie nowy dodatek mm, z, z tej Disney Lorcany, bo one tak dosyć, dosyć często wychodzą. W sensie już tam widziałam chyba jakieś zdjęcia przecieków, tylko właśnie nie wiem, kiedy mają zamiar wypuścić, ale wydaje mi się, że w wakacje pewnie tego nie zrobią. Jak już to po wakacjach, może od razu po wakacjach, po prostu na przykład we wrześniu. Just in time, Genie i Grab Your Sword, foil, okej, okay, nice, nice. Yy, no i co, Elza? Nie chcesz mi tutaj dać karty Enchanted Elzy jeszcze jednej? Tak wiecie, tak, tak, tak żeby było, było tak naprawdę turbo fartownie, że w jednym boksie dwie karty Enchanted, co? Jak to możliwe? Jak to możliwe? Przecież taki fart się nie zdarza nikomu. Ale Miss Adze się zdarzył, bo wymanifestowała to. <laughs> Ja ogólnie w tą manifestację nie wierzę, nie? Ale, ale w kartach wierzę. Stitchuś i Develop Your Brain. Okej, okej, czy im coś sugerują? Mam nadzieję, że nie. Dobra, ostatni, moi państwa drodzy, booster i za chwilę wam pokazuję moje karty Enchanted, jakie mam właśnie z tego First Chapter. E, bo nie pokażę wam wszystkich jeszcze moich kart Enchanted, to przy kolejnym otwieraniu. Tak wiecie, trochę muszę was, y, no że tak powiem, no zaciekawić, żebyście oglądali moje inne filmy. <laughs> Teraz wam pokażę tylko z First Chapter, które mam Enchanted. Yy, i będziecie mogli wybrać, która jest najładniejsza. Arielka, Magic Mirror i Simba na sam koniec. Lolololololol, mam le lekkie zdziwienie, no nie? Bo myślałam, że mam y, z First Chapter tylko dwie karty Enchanted, plus teraz tą, którą trafiliśmy, czyli razem by były trzy. A ja jednak już trzy miałam w albumie! Więc zobaczcie moją pierwszą kartę. Proszę bardzo, to była w ogóle pierwsza karta, którą trafiłam. Pierwsza, pierwsza moja Enchanted, Maui. Tutaj mamy dalej Aladyna. Właśnie o nim myślałam, że on jest z innego dodatku, wiecie? I dlatego mi się po pomyliło to, pokićkało. I mamy jeszcze Mickey Mouse. I teraz, moi drodzy, dochodzi jeszcze Hades. Zaraz go trzeba tutaj w top loader włożyć, zabezpieczyć. No i powiem wam, że to jest naprawdę mm, niezły wynik moim zdaniem mieć y, cztery karty Enchanted z First Chaptera i dodatkowo one są wszystkie przeze mnie, wiecie, no wydropione, tak? To nie jest, że ja sobie jakąś kupiłam czy coś w ten deseń. Nie, wszystkie zdobyte przeze mnie.